Piątek, szóstego marca, Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie radny tym razem chwali policję. Oraz Miedź rozpoczyna ligowe boje. Ponad dwa tygodnie temu za pośrednictwem naszej telewizji radny Lesław Rozbaczyło na legnickiej policji nie zostawił suchej nitki. W Legnicy złodzieje czują się bezkarnie, mówił bez ogródek. Teraz radny zauważa zmiany i z optymizmem patrzy w przyszłość.
Radny o swoich obawach co do bezpieczeństwa mówił kilka dni po podwójnym morderstwie na Oświęcimskiej oraz po napadzie na salon jubilerski w centrum miasta. Mówił wówczas tak.
Chciałbym stwierdzić stanowczo, że za mało mamy patroli, co w sposób, w sposób zrozumiały pobudza taką aktywność złodziei, że oni tutaj czują się bezkarni. Bardzo często na, na ulicy Najświętszej Marii Panny podjeżdżają rowerami złodziejaszki, biegają do sklepów, nawet potrafią w jakiś sposób zastraszać ekspedientkę, mówiąc, a co ty mi zrobisz, ty uważaj, bo jak wyjdziesz ze sklepu, to my ci tam to czy tamto.
Radnego najbardziej raził brak patroli.
Zwiększyła się ilość patroli na ulicy na Najświętszej Marii Panny. Jest to okres około dwóch tygodni, kiedy widzimy, że codziennie, parokrotnie po dwie, trzy osoby umundurowane, czyli Straż Miejska oraz Policja, spacerują, obserwują nasz deptak i muszę stwierdzić, że po naszych wstępnych pierwszych interwencjach jest zdecydowana poprawa.
W sklepie radnego pojawił się tymczasem nawet dzielnicowy.
Był u nas dzielnicowy, który przeprowadził rozmowę, dopytywał o bezpieczeństwo na naszej ulicy wśród pracujących tutaj osób, czyli w sklepach. Myślę, że ta taka rozmowa była bardzo potrzebna. Pozostawiał nam swoje wizytówki, że w każdej chwili należałoby wszystkie, wszystkie interwencje zgłaszać bezpośrednio do, do niego lub do policji.
Taka wizyta dzielnicowego kiedy była ostatni raz?
<laughs> To znaczy był tydzień temu, a wcześniej no niestety nie, nie, nie spotkaliśmy się.
Radny jest dobrej myśli i taki widok go szczególnie cieszy.
No muszę to teraz pochwalić służby miejskie, służby mundurowe, że jest zdecydowana poprawa, czujemy się bezpieczniej, bezpieczniejsi jako pracownicy na, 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 na ulicy Najświętszej Marii Panny oraz w rynku, bo też, też rozmawialiśmy, w Galerii Piastów też spotkałem pracowników, mówią, że Znają temat, że poprawiło się bezpieczeństwo w sklepach oraz na ulicy.
Wypada mieć nadzieję, że zwiększona liczba patroli to norma, a nie incydent.
Mateusz Hiki z Legionu Głogów zapisał na swoim koncie kolejny sukces na zawodowym ringu. Podopieczny Macieja Domińczaka wywalczył tytuł zawodowego mistrza Polski w K jeden.
Mateusz Hiki zmierzył się z reprezentantem Ringu Kraków Robertem Cepakiem podczas gali z okazji dwudziestopięciolecia Polskiego Związku Kickboxingu, która odbyła się w Kielcach.
Teoretycznie na papierze to Mateusz no, miał dużo, wiadomo, większe szanse i tak dalej. Aczkolwiek w tej wadze moim zdaniem nie ma co tutaj patrzeć na jakieś wskaźniki, prawda, statystyki, ponieważ tutaj rzeczywiście każdy cios, każda akcja może skończyć tą walkę przed czasem. I rzeczywiście Cepak chciał odgryźć się, wiedział, że tutaj siłowo raczej nie ma szans, to było widać w przekroju tych trzech rund. Aczkolwiek co chwilę gdzieś tam szukał swojego właśnie tego, jak to się mówi, szczęśliwego strzału.
Głogowianin musiał być ciągle czujny, co prawda dążył do szybkiego zakończenia walki przez nokaut, ale to się nie powiodło.
Mateusz mimo wszystko zachował zimną krew i, i po prostu swoją przewagą fizyczną no, wygrał tą walkę. W każdym rundzie praktycznie, każda runda była dla niego. Ostatecznie to on e, dostał pas mistrza Polski i wygrał tą walkę.
Innym miłym akcentem tego wieczoru było odznaczenie Macieja Domińczaka złotym medalem za zasługi dla Polskiego Związku Kickboxingu.
W Zespole Szkół Ogólnokształcących numer trzy powstała szkolna sala pamięci. Zgromadzono w niej pamiątki związane z naszą historią walk o wolność. Szkoła podtrzymuje tradycje patriotyczne. Są tu klasy mundurowe, wojskowe, strażackie, komandowskie. Uczniowie tej szkoły zainteresowani są historią, stąd pomysł na stworzenie szkolnej sali pamięci.
Uznaliśmy, że osoby, które mogą pamiętać takie jakby żywe dowody tej historii, no jest ich niestety już coraz mniej. Więc dla nas jest to taki ostatni moment tak naprawdę, żeby, żeby móc mieć relacje naocznych świadków i żeby stworzyć im miejsce pamięci.
W sali pamięci znajdują się liczne medale, sztandary, urny z ziemią z pól bitewnych czy obozów koncentracyjnych, a także mundur. Gromadzenie tych przedmiotów trwało dwa lata. Pomysł na stworzenie takiej sali powstał w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to przedstawiciele Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej przekazali szkole swój sztandar.
Samo przekazanie sztandaru też odbyło się w takich, no, można powiedzieć, bardzo no, doniosłej oprawie. I żołnierz A K, który przekazywał nam ten, nam ten sztandar, żegnając się z nim, tak jakby żegnał się z całą swoją przyszłością albo z jakąś ukochaną kobietą. Poruszające, wzruszające, bardzo, bardzo uczniowie też to przeżywali, później komentowali. I w związku z czym tutaj pani, pani dyrektor wpadła na pomysł, że można byłoby pomyśleć o miejscu, gdzie ci uczniowie mogliby faktycznie tej historii dotknąć.
W sali znajduje się także tablica pamiątkowa poświęcona żołnierzom Armii Krajowej.
Przez całe dwadzieścia lat, do dwa tysiące piątego roku, dziesięć lat, nikt w ogóle nie wspomniał, że jakaś tablica jest, <laughs> proszę Państwa.
To było coś niesamowitego. I nagle dzwoni do mnie mój przyjaciel, szef Lwowa, Towarzystwo Przyjaciół Lwowa, mówi: Marian, rób coś, bo tu jest tablica po Armii Krajowej i ja nie wiem, co z nią robić. No ja też początkowo nie wiedziałem, co robić.
Tablica w końcu znalazła swoje miejsce. Mając takie pamiątki, uczniowie chętnie przychodzą w to miejsce. W ten sposób łatwiej przyswajają wiedzę.
Możemy zasięgnąć historii, dotknąć czegoś, czy zobaczyć na własne oczy coś, co było kiedyś i co było ważne dla narodu polskiego.
Mnie jak najbardziej podoba się ten pomysł, bo każdy uczeń może przyjść tutaj w trakcie przerwy czy jakiegoś okienka, poprosić o klucz i poznać trochę bardziej tą historię, dotknąć, zobaczyć inaczej niż w podręczniku, zawsze to inaczej się wchodzi do głowy może, o, może tak.
Powiem Pani, że zainteresowanie no, przerosło moje oczekiwania, także stwierdziłam, że stworzę taki przewodnik, żeby każdy nauczyciel, nawet który nie jest historykiem, żeby mógł wejść na godzinie wychowawczej czy na jakiejkolwiek innej lekcji i oprowadzić te dzieci, pokazać, no, żeby one mogły dotknąć tej historii.
Nauczyciele mają nadzieję, że z sali pamięci będą korzystali także uczniowie innych szkół. Już w sobotę pierwszy mecz rundy rewanżowej pierwszej ligi rozegrają piłkarze Miedzi Legnica. Podopieczni Janusza Kudyby podejmą na własnym stadionie Dolcan Ząbki. Szkoleniowiec legnickiej drużyny jest pełen optymizmu przed tym spotkaniem, jak i przed całą rundą.
Trener Kudyba jest zadowolony z przygotowań przed tą rundą oraz ze wzmocnień, jakich dokonała Miedź w czasie zimowej przerwy.
Doszło kilku nowych zawodników, uważam, że, że odpowiednia jakość. Tak zaczynając z pozycjami, jest Dawid Smuk, który ma duże szanse na to, żeby, żeby bronić z numerem jeden. Doszedł Adrian Browiec, środkowy obrońca doświadczony. Doszło w sumie trzech napastników. Kadus, Zawiszy Bydgoszcz, Tadas Labukas i wrócił Jakub Chrzanowski. Myślę, że tutaj ta jakość przede wszystkim z przodu, jeżeli o walory ofensywne, to nam, to nam dużo pomoże.
Pierwszym rywalem Legniczan będzie Dolcan Ząbki. W spotkaniu w ubiegłej rundzie Miedź przegrała z tą drużyną zero do dwóch. Wtedy na ławkach trenerskich obu zespołów zasiadali inni szkoleniowcy.
Cieszy jeden fakt, że Dolcan na pewno nie będzie grał takiej zamkniętej w cudzysłowie piłki, bo Darek Dźwigała jako zawodnik zawsze słynął z ofensywnego stylu gry, a, a jako trener również, także myślę, że będą gra, grały dwa zespoły usposobione ofensywnie. Jaki wynik będzie, to, to już myślę, to już jest kwestia ułożenia się scenariusza w danym meczu.
Szkoleniowiec ma już w głowie pierwszą jedenastkę na to spotkanie. Cały zespół jest gotowy do gry. Kudyba chce, żeby o sile jego drużyny stanowili młodzi, perspektywiczni gracze.
Ja przyjąłem taką zasadę, że młody nie dlatego ma grać, że młody, tylko dlatego, że jest po prostu albo równy, albo, albo lepszy. Jeżeli, jeżeli myślę, że panowie się przekonacie w sobotę, że w składzie wyjściowym, że nie grają tylko dlatego młodzi, bo grają, tylko dlatego, że albo są na dobrym poziomie z zawodnikiem doświadczonym, na takim samym, albo po prostu są lepsi. Jeżeli będą lepsi, to na pewno, a już są tego symptomy, że kilku zawodników ma szansę powalczyć nie tylko o to, żeby być w osiemnastce, ale również żeby być w pierwszej jedenastce.
Początek spotkania z Dolcanem w sobotę siódmego marca o piętnastej na stadionie przy Orła Białego.
Czują się artystami, jak podkreślają, przekazują swoim odbiorcom emocje poprzez swoje teksty oraz muzykę. W Młodzieżowym Centrum Kultury wystąpili raperzy Buka i Ten Typ Mes.
Obaj raperzy zgodnie przyznają, że wybór tego nurtu muzycznego nie był przypadkowy.
Naturalnie jakoś to mi przyszło, z, jakby robię tą muzykę już od bardzo wielu lat i tak naprawdę jakby dokładnie tego nie pamiętam, tak żeby ci to opisać, więc jakby no to dokładnie tak jak powiedziałeś, no, na początku grałem na gitarze, jak już poznałem rap, to poznałem rap, zacząłem robić rap i tak to wygląda właśnie.
Najpierw chyba chciałem zostać prawnikiem, bo były różne seriale, które oglądałem jako małolat i, yy, i te sale sądowe i taki rozgadany gość, który potem yy, zgarnia oklaski dzięki temu, że on dobrze gadał. Około dziesiątego roku życia wiedziałem, że to oznacza ogromne ilości nauki, wkuwania na pamięć, pracy, tak, do czego się kompletnie nie nadawałem, szczególnie do wkuwania na pamięć. W ogóle pracuję ze słowem i zawsze chciałem pracować ze słowem, a w rapie, w hip-hopie to, to jest najważniejsza materia.
Zdaniem raperów tematów do piosenek nigdy nie brakuje. Przynosi je codzienność czy też różne sytuacje, z jakimi spotykają się wokół siebie.
Jeżeli to jest poważny utwór, no to przekazuję te poważne emocje. Potrafię też nagrywać kawałki z przymrużeniem oka i, i pi- pisząc o jakichś śmiesznych rzeczach, od dla rozrywki, dla pobudzenia wyobraźni może słuchacza i dla, nie wiem, chociażby zabicia nudy s-, s-, słuchając tych rzeczy. To jest jedna strona, a druga, no tak jak mówię, no przekazywanie emocji. No, każda forma artystyczna opiera się na przekazywaniu emocji.
Rozłożenie akcentu pomiędzy tą treścią i że dla kogoś to może być bardzo ważne i ktoś styka się z twoją twórczością, jak ma szesnaście lat. No jak ja miałem szesnaście lat, to też słuchałem raperów, którzy mieli po dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa i tak dalej. Nie słuchałem innych szesnastolatków. No więc szesnastolatek inaczej odbierze e, moją ostatnią płytę, mm, inaczej odbierze ktoś, e, kto e, nie potrzebuje takiego tam, nie wiem, inspirowania się życiem moim, czy, czy załóżmy jakiś, nie wiem, porad, czy jakichś tropów skojarzeniowych, bo jest totalnie już dorosłym człowiekiem i żadne tam tropy skojarzeniowe jakiegoś trzydziestodwuletniego rapera z Warszawy mu na nic nie są potrzebne, bo on też zna życie i też ma na przykład trzydzieści dwa lata.
Więcej o koncercie po serwisie w Horyzontach Kulturalnych.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.